Siema, tu doggy, witam was w pierwszym odcinku z nowej edycji mojego serwera K I H C kropka P L. No i ogólnie jestem aktualnie kilka grubych godzin po starcie, a jest na serwerze prawie osiemset pięćdziesiąt osób. Naprawdę, no, frekwencja na serwerze jest, no, zadziwiająca, naprawdę mega się cieszę, że, że ten serwer tak się rozwija i że tutaj gracie, no naprawdę to jest, to jest coś pięknego dla nas i dla administracji, więc w nagrodę oczywiście jakieś losowanie, powiedzmy co sto lajków będę wam losował Ultra V I P a, a co dwieście myślę, że rangę Mordka, no nowa edycja K I H C, więc y, możecie pisać jakieś fajne pomysły w komentarzach na jakieś fajne filmy. No dzisiaj no to myślę, że taki film, wiecie, no potrolujemy sobie trochę graczy, poobczajamy, co generalnie tutaj na serwerze robią. No wiecie, taki typowy dzień ogólnie y, z życia admina, y, więc no. Dobra, okej, a więc wracam po cięciu i postanowiłem, że tepnę się tutaj i obczaję y, różne gildie, które są po prostu masówkami. Y, pierwsza gildia, która przyszła mi na myśl, no to jest gildia G H T. Aktualnie online jest sporo osób. Y, Dla przykładu w gildii G H T jest Raylon, który miał pierwszą topę na Big Hardzie, więc generalnie y, gildia naprawdę maśniutka fest. Y, Tutaj widzę jakiegoś ziomeczka, który niszczy szkło. <laughs> Dobra, nie wiem, ktoś tutaj widocznie y, odwala srogo i tutaj buduje jakieś rzeczy niepożądane. Y, dobra, skopię się tutaj trochę. O, <laughs> już myślałem, ej, co oni w ogóle odwalają? Oni mają tutaj jakieś ogrody, jakieś kurde zielsko tutaj chyba <laughs> sadzą na gildii, więc kurde dosyć ciekawie. Dobra, zejdę sobie trochę tutaj poziom niżej, tutaj jest jakiś ziomek Kupsonowski, nie wiem, co on robi, ale generalnie gildia naprawdę duża, ale jakoś dużo tutaj nie pobudowali. Tutaj widzę jeszcze, jeszcze ziomki zrobili yy, sobie jakiś ten, e, jakąś tutaj fragalnię, więc tutaj... A nie, to jest beczka, dobra, okej, myślałem, że fragalnia. Ale widać, widać, że już naprawdę, już fajnie tutaj działają, więc, więc w sumie spoko gildia. E, wezmę sobie tutaj kit, e, kit case, wezmę sobie oczywiście im jakieś e, case rozdam, żeby tutaj mieli, żeby się cieszyli. To powiedzmy gdzieś tutaj e, im ukryjemy. Wiecie, generalnie moje filmy warto oglądać, bo zawsze można sobie jakieś fajne easy case zgarnąć, albo w sumie jeszcze więcej im dam dwadzieścia cztery, niech im będzie, o ile, o ile obejrzą ten film, bo jak nie obejrzą, no to ktoś po prostu nie, sobie tutaj przyjdzie z rzucakiem i im, im to, to po prostu rozpierdzieli, więc ogólnie e, wiecie, o co chodzi. E, tutaj w ogóle widzę jeszcze na czacie jakąś rekrutację do gildii. O kurde! Kolejna wielka masuwa. Wanisza sobie włączę, G A T P. E, czekajcie, jaka to była gildia? Gildia D O S, dobra, okej. E, G M trzy, wylecę sobie tutaj na samą górę. O kurde, nie gadać, że chłopy już zbudowały taki kuboid. Czekajcie, czekajcie. O kurde, blacha. Nie no, w sensie i tak to nie jest takie dobre jak na jednej edycji to była ta gildia tego youtubera Fitleya, ale generalnie coś tutaj fajnego faktycznie mają, nie? Coś tutaj faktycznie fajnego mają. Obczaję sobie jeszcze tutaj ich design. W designie chyba nic nie mają, ale w sumie Trochę bym ich potrolował, wam tak szczerze powiem. Trochę bym ich tak potrolował, wam powiem szczerze. Tylko... O kurde. <laughs> Dobra, bo ja jako osoba z rangą administracyjną <laughs> jakby tego, e, rozwalam im te stołniarki, <laughs> więc trzymaj byku tutaj trochę stołniarek, sorry za to, ale, ale kurde po prostu, po prostu kurde zapomniałem, że coś takiego tutaj się dzieje, więc tutaj im trochę to odbuduję. E, no i ten yty... Halo, byku? Byku, jesteś online? Ej, nie no, ale to jest najgorsze, co można zrobić, patrzcie, wbija se... O, znowu im to rozwaliłem. E, wbija sobie tutaj jakiś ziomek, jakimś rzucakiem jednym i kurde chłop ma przepierdzielone, nie? Chłop ma przepierdzielone, o kurde. <laughs> To jest, coś tutaj widzę na czacie adminów, e, się kłócą chyba, czy ktoś ma cheaty. Dobra, ten ziomek jest na awku, więc w sumie e, nie będę go budził, aczkolwiek może sobie stroluję jakiegoś typeczka tam na dole. Ale pa, on się w ogóle wtepał. Niby taka duża gildia, a jakoś dużo tutaj typa na Kubie nie ma. G M jeden. Siema mordo. <laughs> Chłop nie wie chyba, co się wydarzyło. Ej byku, kto cię zrzucił? Pa, ten, ten ziomek już szuka. Ten ziomek... O, pa, free kill jest jakiś. <laughs> Jak się obsrał chłop. YouTube Kreu. Siema YouTube Kreu, co tam mordo? Co tam byku, co tam, co tam? <laughs> O kurde, ale chłop, co normalnie na kuboidzie, chillera, utopia, wyrąbane, że tam yy, chłop se biega bez seta, gdzie kurde na serwerze jest osiemset osób ponad, ale wyrąbane jajca, trzymajcie tutaj easy case'y, yy, miejcie, cieszcie się, yy, wydajcie, yy, wiecie. Wiecie o co chodzi, no wydajcie mądrze, nie przepierdzielcie tego na głupoty <laughs> i tego typu sprawy. E, dobra, włączam sobie Waniusia, no i w sumie teraz tak pomyślałem, kurde, ile ten film się nagrywa? Dopiero kurde sześć minut, więc w sumie tak pomyślałem, że kogoś bym tutaj chętnie potrolował, ale jeszcze zanim potroluję, wiecie co, włączyłbym sobie alerty. You are uh, now viewing. Okej, dobra, włączyłem sobie alerty. E, włączyłem sobie aktualnie alerty, żeby tutaj potepać do jakichś cheaterów, nie? Bo, bo tutaj czasami ludzie się wyświetlają, a chętnie bym sobie po prostu kogoś zbanował, nie? E, o, tutaj widzę, że chłop ma jakieś te stare z M C cztery skrzydła, no ale to na Szelpagu jest trochę taka podróba. <laughs> No ale cóż, może to jeszcze na drzewkarce jest jakiś cheater. Tutaj warto sobie czasami polatać, wam powiem, jak, jak się jest adminem na K H C, bo, bo tutaj wiecie, tak naprawdę drzewkarka na warpie P V P to jest najczęstsze zjawisko antyknoków, dlatego takich ludzi to trzeba tępić. Dobra, to jest jakiś zozolek, Zo-, Zozolka ogólnie kojarzę z live'ów. Eee... Dobra, ale generalnie żadnego cheatera nie ma, więc w sumie chyba po prostu tepnę się do losowego typeczka i, yy, i zobaczę. Mm, Zobaczę, patrzcie, ile jest tych graczy. To jest popierdzielone. E, tepnąłem się tutaj do jakiegoś losowego Alexa i kurde, zastanawiam się, co mu zrobić, no bo w sumie... O kurde, bo na startach jest ten WorldEdit wyłączony. Kurde! Dobra, to ciul. Beacon. Tak go potrolujemy po prostu. Siema, byku. Je... Ej, ten go przez ścianę bije! Ej, ten Argenty... Czekaj, co? Ej, byku! Z tego, co mi wiadomo, to w Minecrafcie przez ściany się raczej klepać nie da. Ja nie wiem, czy ten ziomek nie jest przypadkiem tutaj na jakimś odpale, nie? Bo... <laughs> Bajek stoi przed stołniarką skampiony. Tylko czeka, czeka na ten moment, jak ten chłop to rozkopie. Pa, a ten tutaj shiftuje już. Nie, no dobra, ale, ale to było podejrzane. To było... To było akurat podejrzane w ciul. Nie chcę mi się go teraz sprawdzać, więc może... Nie no, Antyknoka nie ma. Dobra, Antyknoka nie ma, więc ciul. Yy, raczej... Yy, no jak ma cheaty, to zapewne dostanie bana. Dobra. Yy, tepnę się do jakiegoś typeczka, co tutaj jest zgłaszany. Dobra, cheater. Top jeden puk. T P, top jeden... Top jeden puk. Gdzie ty jesteś, ziomek? A on dostał bana chyba. Nie wiem. Nie wiem, go już nie ma. Ale ten na inwentorzy clearerze się wyświetla. Ale nie, no on się nie klepie, dobra, nie wiem, nie wiem, szczerze, no wiecie, czasami się wyświetlają ludzie, którzy niby mają cheaty, ale nie zawsze je mają. E, tutaj też ziomek, no i widzicie, tutaj taki typical typek, który się wyświetla, czyli ziomek, który się wyświetla na antycheacie, ale tak naprawdę ma lagi, nie? Więc tutaj generalnie na K H C jakoś, wiecie, dużo tych cheaterów nie ma, nie ma tu jakoś mega dużo do roboty, ale generalnie fajnie się czasem potepać do jakichś typeczków. Dobra, nieważne, e, tepam się do jakiegoś ziomka. E, o kurde, co oni odwalają? <laughs> Dobra, nie wiem, co oni odwalają. O kurde, zminimalizowałem tego, zminimalizowałem ekran, ale oni chyba są na awku. I co się z nimi odpierdziela? Oni są w ścianie! Ja dupia, to są ci! Jak to się nazywa? Ci ludzie z przeszłości, co zamarzli w lodzie. Czaicie, o co chodzi? Jak się na nich mówiło? Kurde, ci... <laughs> Ej, nie pamiętam, jak oni się nazywali, <laughs> ale ja pierdzielę. Chłopy, kurde, sprzed tysiąca lat. Dopiero zostali odkryci w lodowcu. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, sign. Yy, zróbmy im jakąś zagadkę w sumie, bo <laughs> rozbawili mnie dosyć. To jest w ogóle gildia Fukaj. Typ z Fukajów i ten typo też. Dobra, czyli to jest zapewne gildia Fukaj, ale jestem ciekawy, o co tutaj w ogóle chodzi. O ciul chodzi, dobra, nie wiem. Yy, dobra. Czekajcie, zrobimy coś takiego. Czekajcie, czekajcie. Żeby to nie było takie, wiecie, oczywiste. <laughs> Nie no, dobra, świruję. Dobra. I teraz tak. Eee...
And a tu, tu wcale nie ma trzydziestu dwóch case. O kurde, źle co zrobiłem, nie tak to miało wyglądać. Czekajcie, jeszcze raz. Jeszcze raz, dobra. E, and a tu wcale and a nie ma trzydziestu dwóch case. Dobra, okej. No i chowamy tutaj trzydzieści dwa case'y. I powinno być git. <laughs> Yy, dobra, trzydzieści dwa, czyli jeszcze tutaj. Dobra, mam nadzieję, że się połapią. <laughs> Chociaż w sumie wątpię, bo tak trochę ciężko im będzie z tego wyjść, no chyba, że, że sobie to po prostu rozkopią. A tutaj mają jakieś itemy, kurde, ale sobie uporządkowali. Kurde, w sumie tutaj też bym im dał jakiegoś easter egga, jakieś kilka case'ików, niech mają. Niech mają, niech się cieszą, ale lipa, że nie mogę im tego odbudować. Dobra, ale ciul z nimi, ciul z nimi, dobra. Lecę do kolejnej osoby, T P, dobra, do kogo mogę się tutaj tepnąć? Dobra, jakiś szynteki, jakoś tutaj główka. O, ziomek. O kurde, ale mam pomysł, bo wiecie generalnie, co jest, co jest najgorsze, jak nie macie seta. Jak w tym momencie właśnie, jak w spokoju sobie budujecie swojego pięknego kuboida, wbija się w was po prostu ziomek, nie? To jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić. Dobra. G M zero. Siema, byku! Siema, siema! O kurde, o nie, on jest na awku, dobra! <laughs> On jest na awku. Siema, mordo, normalnie, jesteś zabijany, jesteś zabijany fest. Yo, yo. <laughs> On mnie nie umie trafić. Ja pierdzielę. Siema, byku. Oj, jako mnie... Co on mnie... Z ilu on mnie kratek hita? Ej, mordo, mordo, spokój. Ej, co ty mnie zabudowuje? Jaki agresor, byku! Wypierdzielaj! Dobra, siema, siema, nie, on spadnie. Elo. <laughs> O nie. Nie, no dobra, zabij mnie. Zabij mnie, byku. Nie masz psychy. Pają przy sobie bacona i stack premium case'ów. No dawaj, dawaj, strzelaj, byku. Dawaj, no strzelaj do mnie. <laughs> Ten do tego wpadł. Pionę se zbijają chłopy. Siema, Gildia Free, co się dzieje? Co się dzieje? O fuck! O fuck! O, dobra, dobra, spadłem. Nie, no dobra, żartowałem, żartowałem, byku. Pa, ten już perłę cyka. Nie, no mordo, ja mam boskie moce. Czaisz, o co chodzi. Czaisz, o co chodzi, byku. Trzymaj case'y. Nie przejmuj się, mordo, ale pamiętaj, żeby zawsze nosić całego seta. Dostaniesz ode mnie tutaj buty i czapkę. Trzymaj, mordo, załóż, bo no może być przypał. Bo teraz to ja setek dla beki w ciebie wbiłem, a jakby kurde jakiś ziomek prawdziwy coś się wbił, no to już byś, mordo, nie żył, nie? Więc, więc, więc szanuj swoje życie na K H C. Dasz klucze na start? Jaki Żyd! Do, dostał, dostał case'y, jeszcze, jeszcze klucze chce dostawać. Dobra, trzymaj, byku, ale mówię, załóż tą resztę seta, bo kurde, jeżeli to nie byłbym ja, no to miałbyś już trochę przypał, nie? O kurde, zgłaszamy chłopa, że ma cheaty. Dobra, zero zero szef. T P zero zero szef. Dobra, sprawdzamy, czy jest na haksach. Yy.
Chyba jest na haksach, ale czekajcie. Jeszcze sprawdźmy do końca, żeby tutaj nie było przypału, bo jakbym zbanował niewinnego ziomka, to byłaby trochę lipa. Ale nie wydaje się, żeby był na haksach w sumie. Niby go tutaj ziomek zgłasza. Ale nie, no ty... Ten chłop nawet się panczować nie umie, chłopie. Co ty pierdzielisz, że on jest na odpale? Ja nie wiem. Nie, naprawdę, czasami te zgłoszenia są serio bez sensu. O, to jest fotograf pisze, widzisz cheatera. Dokładnie, dokładnie, zawsze wysyłajcie na helpopie cheaterów, ale tutaj mi się wydaje, że to... A to w ogóle Frontwis, on był, on był u mnie w administracji na Strange'u. Kurde, dobra, to gin, jak już nie jesteś. Chciałem... <laughs> Nie no, dobra, okej. Yy, dobra, ile trwa odcinek? No dobra, trwa już w sumie czternaście minut, więc ja już będę kończył odcinek. Dzięki ogólnie, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby wbijać na K H C, bo jest naprawdę, no, epicka edycja, no tego się ukryć nie da. Naprawdę fajnie się tutaj gra, więc no kurde, wbijajcie, grajcie, yy, wbijajcie topkę, ja oczywiście z widzami będę prowadził i w ogóle będzie naprawdę mega fajnie, myślę, więc co, no, dzięki ogólnie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!